Witam, witam ogólnie, z tej strony Tiger ogólnie. Robię dla was coś. Nie coś. Jestem na mieście. Akat, jak wy to mówicie. Tego. Jestem na mieście, muszę coś pozałatwiać. Ogólnie. No, co mam powiedzieć? Dobrze chyba żyję sobie. Pomału, pomału, ale żyję. Ogólnie. Zadaliście mi takie pytanie, też to na którymś tym, co jest z bonusem i z Bodychristem. Ja wiem, że oni tam ze sobą współpracowali, coś na ten temat wiem, ale się jakoś tak, nie wiem, spinkę zrobić z siebie, nie wiem, no coś musiało o coś iść. Nie znam się, nie mam zamiaru się tam wtrącać w ich sprawy. Podobno już to był ostatni odcinek, jak Body Christ z tym bonusem PGC. Jak to się nazywa ten film, co Wunio zrobił? Nie klątwa Tukum, tylko druga część tego. Coś takiego właśnie, to było właśnie ostatnie takie przyjacielskie, coś tam, nie wiem, no ja tam akurat się nie wtrącam ich w tych sprawach ich, ale zwróciłem uwagę, że Body Christ znalazł sobie następnego, przeproszeniem, człowieka, który można na nim zarobić kasę. A mimo chodzi mi o Sowę. Tutaj Body Christ i Bonus PGC się spieli z sobą, a tutaj nagle coś innego wyszło. Zaraz kichnę. O kurde, ale poszło? No ale to nie jest ważne. Nie. Ja tam akurat nie wtrącam się w ich sprawy tego. Co sądzisz o bonus BGC i Body Christie? Co mam powiedzieć? Jak każdy człowiek. Kurde, zaraz mi będzie następny kichawa mi szło chyba. Ale to nie jest to ważne. Witam, witam. Czy oni tam, czy z nas robił bekę Body Christ i tego? Coś wam powiem, no. Body Christ szuka każdego, kto jest sławny, żeby się podbić komuś pod fame.
Tylko dla mnie to jest właśnie głupota. Bo jak my robiliśmy, to Fame był od podstawy robiony. A nie, że się podbijaliśmy pod kogoś. A Body Christ po prostu zobaczy, że o, sławni ludzie, trzeba wykorzystać tą szansę. No i nie wiem, no o co chodzi, co tam się dzieje pomiędzy nimi, spięcie jakieś, nie wiem, tego wam nie powiem. Po prostu oboje się tak, no ja tak mogę powiedzieć, tak szczerze i otwarcie, oboje się sprzedali. W tym sensie, bo na pewno się pytacie, w jakim sensie? No na przykład na tej walce, co oni tam ze sobą walczyli. Nie wiem, czy pamięta, tak w ogóle pamiętacie. No jestem lekko przeziębiony. Akurat. No przez to, że takie pogody są raz takie, raz takie. No i przez nos mówię ogólnie. Co miałem tego błagać tutaj? Dobra, no nieważne. Tego to nie wiem. Tego to nie wiem, kiedy sobie gry zrobię. Kiedy będą wszedły, ja się mówię. Gdzie sobie przybiłeś uszy? Samemu sobie przybiłem. Nie musiałem wydawać pieniędzy. Samemu się przybija. No właśnie, wszystkich łapie przeziębienie. A przez to, że po prostu przez 2 tygodnie, tydzień jest upał, teraz się ochłodziło organizm swój. Nie może się ustawić i tak jest. Poczekajcie, bo ja tutaj chciałem wam coś odpowiedzieć. Dobra, nie znajdę, bo akurat wy piszecie, to schodzą mi te komentarze, wasze tam informacje, pytacie się mnie. No, nie wiem jak u was, bo u nas pogrzmiało, polało.
No dziękuję Albert Osica za to. Od czegoś trzeba było zmienić w życiu sobie. W tym sensie nie robić z siebie pajaca, a dwa, no wiadomo, te moje filmiki były ustawiane, specjalnie podkręcane. Tu trzeba myśleć. O Jezus, kurde. Znowu będzie chyba kichawa leciała, ale nie jest to ważne. Nie, no po prostu z czasem trzeba było się zmienić. No, nie dziwię się przez takie burzy. Skłócony z sobą? Nie. Z sobą mam kontakt. To nie wiem. Było, no może wam kiedyś było. Co on robił na mnie disy, ja na jego. Ale to przeszłość jest. Jak tam forma na siłowni? No, siłownię to też mam w domu. Ogólnie. Mam czas, to pójdę, nie mam, to sobie w domu trenuję. No, Krzysiek do tego było. Nie widziałeś tego ostatniego nowego odcinku? Poczekajcie, bo ja mówię, mówię, a wy zadajecie pytania, które ja nie mogę tak szybko odpowiedzieć wam, bo ja ruszam temat, to zaraz wy. Czy sztang? Nie, no chodzi o to, że po prostu jak wam powiedzieć tego, no po prostu wystarczy robić pompki. W tym sensie. Pompki to się wytwarza, na to się mówi fachowo motylek. Jak to jest, że na lapie mówić tak ładnie, a płynnie na filmik. Poczekajcie chwilę.
Poczekajcie, bo jaka tu za dużo ludzi mi tu za live'em mówisz tak, a ładnie płynnie, a na nagranych filmikach idzie to tobie gorzej. W tym sensie, że niektórych na filmikach to było specjalnie podkręcana atmosfera z podpuchą, jak się to mówi. Daliście się tak wkręcać, do dziś się wkręcacie. Widzicie, mowa moja jest. Gitmanionas, jak się mówi. Poczekajcie. Ile na klatę wcisnę? No różnie, w zależności jaki mam dzień. To jest w zależności o jaki mam dzień, humor, tego, czy jestem wyspany, czy nie. No właśnie. Nie, <laughs> do takiego podejścia, że kogoś zabiłem, czy nie. Nie, nie, nie. No, mój wygląd jest taki, jaki jest. Jak wy tu mówicie, gangster. Ja nie jestem żadnym gangsterem, nic, tylko mój wygląd jest taki, po prostu. No dobra, ja uciekam, bo muszę ogarnąć jeszcze różne sprawy. Trzymajcie się, do usłyszenia, niebawem następny coś tam będzie, ale ja muszę najpierw ogarnąć jeden temat, a później coś dla was zrobię. Pozdrawiam, trzymajcie się, Benz.